Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku. Dziś zapraszam Was na test kosmetyków, które Was zadziwią. To będą kosmetyki z niższych, z wyższych półek, ale myślę, że tutaj działanie przede wszystkim jest najważniejsze. Nie skupiam się tylko na drogerii czy tylko na perfumerii. Pokażę Wam kosmetyki, które jak dla mnie mają dosyć unikatowy sposób działania. Są naprawdę piękne na skórze i zachwyciły mnie po prostu. Także bierzcie sobie coś pysznego do picia i lecimy z tym testem i z tym Get Ready With Me. I zacznę, słuchajcie, od podpięcia włosów i od bazy, od kosmetyków, które idą pod makijaż. I chciałabym Wam bardzo polecić tę serię. To jest coś, co non-stop, słuchajcie, zużywam. W domu już nie wiem, ile opakowań miałam. To jest Algo Glow Sensum Mare i już Wam pokazuję, jak to wygląda na skórze. Przede wszystkim jest bardzo lekki żelowy krem, który daje efekt nie dość, że nawilżenia i ma fajne składniki, to odbija światło i naprawdę moim zdaniem może być stosowany zamiast podkładu. Jeżeli ktoś chce mieć rozświetlone wykończenie, to moim zdaniem to wystarczy. Także nakładam ten krem i zobaczcie, jak ładnie odbija światło. Oczywiście są bazy, którymi uzyskamy ten efekt, między innymi na przykład baza z Rimmela Multitasker, również uzyskamy podobny efekt, natomiast tutaj mamy również pielęgnację, więc to jest to dwa w jednym. Efekt jest piękny na skórze, krem starcza naprawdę na długo, ale zobaczcie na ten efekt. Czy on nie jest przepiękny i on każdy podkład będzie na nim wyglądał dobrze, przez to właśnie, że jest ten taki zdrowy glow i te podkłady, które są takie suche, matowe, będą naprawdę dobrze się prezentować. Do pary mamy tutaj krem pod oczy, również Algo Glow. I to jest, słuchajcie, krem ze złotą drobiną. Podobnie jak krem do twarzy. On sprawia, że bardzo ładnie wygląda spojrzenie. Możecie stosować właśnie zamiast wręcz korektora. W ogóle co do rzęs, to razem z Wami robiłam sobie na live'ie. Wczoraj Wam dodałam live'a, bo <laughs> niestety, ale w poniedziałek mi się nie udało być. O, jak lubię sobie jeszcze na usta nałożyć to, co zostaje. I słuchajcie, zrobiłam sobie z Wami rzęsy, po prostu dołożyłam sobie kępki z Essence do tych rzęs, które mi tam gdzieś zostały i uzyskałam taki dosyć ładny efekt. Także to jest, słuchajcie, efekt tylko i wyłącznie po kremach. Bez żadnego korektora rozświetlającego, bez żadnego podkładu rozświetlającego. To są te dwa produkty i myślę, że będziecie zadowoleni, jeżeli lubicie wykończenie rozświetlające, no i przy okazji nawilżanie. Mamy tutaj 97% składników pochodzenia naturalnego, wegańskie produkty, boskie. Pachną pięknie. No dla mnie Sensum Mare jest polskim La Mer, dosłownie. Nie przesadzam, jak to mówię. Dobrze, teraz przejdźmy do brwi.
Nie będzie dla Was zaskoczeniem, jak polecę Wam nasze mydełko. Nasze mydełko jest naprawdę wielofunkcyjne. Możemy oczywiście nim układać brwi. Mamy w dwóch kolorach, ale możemy też tym układać rzęsy, nakładać na rzęsy, dzięki czemu będą pogrubione i maskara będzie wyglądała jeszcze lepiej. Teraz Wam tego nie pokażę, ale już wielokrotnie Wam pokazywałam właśnie. Nasze mydełka z Lula Love są w jasnym kolorze i w ciemnym. Dwa brązowe już Wam wielokrotnie pokazywałam. Po prostu podlinkuję Wam na dole filmy, w których robię całą prezentację tych mydełek, ale dzisiaj chcę pokazać coś ciekawego do brwi, co jest bardzo trwałe, bo to jest taki właśnie nietypowy kosmetyk, który jest dosyć przystępny cenowo i to jest Zero to Brow od NYXa. I to jest coś na zasadzie takiego żelu, pomady, czegoś, co jest bardzo, bardzo trwałe. Jak nałożycie, to się trzyma. Możecie w tym iść na basen, możecie w tym iść do morza. Nic się z tym nie stanie. Oczywiście musimy to usunąć na tłusto. Naprawdę fantastyczna sprawa. Ja mam kolor Ash Blonde. I tu z jednej strony jest grzebyczek, którym sobie brwi układamy. I z drugiej strony mamy właśnie ten wspomniany żel. I on jest na dosyć ciekawym aplikatorze, na takim patyku. I tutaj trzeba uważać, bo naprawdę odrobinka starcza na całe brwi. Ja w ogóle polecam nakładać ten produkt nie bezpośrednio z opakowania, tylko jednak ściętym pędzelkiem, bo naprawdę można sobie <laughs> zrobić krzywdę, jak nałożycie tego za dużo. Lepiej zrobić to właśnie bardziej precyzyjnie. Także nakładam, to jest też, tak jak mówiłam, produkt wodoodporny i taki no, oporny na ścieranie. Można sobie tym barwić skórę właśnie, co jest dla mnie bardzo ważne przy brwiach, że często produkty się osadzają na włoskach, a nie na skórze. To tutaj jest odwrotnie. Tutaj możecie sobie pomalować skórę i stworzyć efekt takiego jakby, nie wiem, tatuażu. Dobra, ramy sobie zrobiłam, więc wypełniam. Mi zawsze brakuje tych ogonków. Wiele razy myślałam nawet o makijażu permanentnym, ale wiecie, ja często zmieniam kształt brwi i nie chciałabym ugrzęznąć z jednym kształtem na kilka lat. I tak to wygląda. Zobaczcie, wypełniona brew, jak zaschnie, to zastyga na matowo, więc też nie jest to taki produkt, który gdzieś tam się będzie świecił czy wyróżniał. On jest absolutnie niewidoczny, a bardzo, bardzo trwały. I druga strona. Jak widzicie, ja zaczynam jakby od końca bardziej i później blenduję do początku to, co mi zostanie. I póki ten produkt jest mokry, jeszcze możecie go przeczesać, wyczesać, bo później jak już zastygnie, to już na mur beton.
Natomiast ten produkt nie usztywnia włosków, nie przykleja ich, tylko daje ten kolor. I teraz resztką maluję sobie tutaj bardziej z przodu, jak coś tam zostało. I w ten sposób mamy zrobione brwi. I one się bardzo długo trzymają. Także jest to naprawdę dosyć unikatowy produkt i taki, no taki bardziej nietypowy, po prostu bardziej nietypowy. Teraz podkład, który ostatnio dosłownie pokochałam, to jest ten. Nagrywałam jego osobny test, jak byłam w Holandii. Bardzo dobrze się trzyma. Tutaj wprawdzie mamy trochę mniej, bo 22 ml, ale za tą cenę i tak się opłaca. On często jest w promocji. I to jest jeden z nowszych podkładów z Miss Sporty. Ja mam kolor Neutral 20. Jest kilka kolorów dostępnych. Nakładam gąbeczką. Bardzo ładnie pachnie i on jest naprawdę długotrwały. Został okrzyknięty jednym z najlepszych podkładów drogeryjnych i się z tym zgadzam. I teraz w zależności od tego, na jaką bazę go nałożycie, czy to będzie baza ta dedykowana, czyli Hydro Grip, nawilżająca, bardzo fajna, czy baza, tak jak widzicie dzisiaj, błyszcząca, czy silikonowa. Testowałam go na różnych, że tak powiem, podkładach, na różnych bazach i zawsze wygląda dobrze. Podoba mi się to, że on, mamy czas na wyblendowanie go. To nie jest taki podkład, który jest jakiś taki strasznie, wiecie, trudny do nakładania. To co to, to nie. Naprawdę bardzo fajny podkład w dobrej cenie, więc wierzę, że Was zachwyci. Dajcie znać, czy testowaliście. Myślę, że w tej cenie warto wypróbować. Tym bardziej, że każdy z nas szuka czegoś trwałego. No teraz jest zimno, gorzej się trzymają kosmetyki na twarzy, ścierają się, jak zakładamy swetry, szaliki, kominy i tak dalej. Także to jest coś, co jest dobre na teraz. Także widzicie teraz porównanie, jak on wygląda na błyszczącej bazie w porównaniu do tego, co robiłam właśnie na tej nawilżającej. Naprawdę spoko. Ten korektor bardzo dobrze mi się sprawdza. To jest Glam Shop w takiej kryształowej, jakby w kostce zamknięte. Mam go w kolorze numer 2. Świetny zamiennik wysokopółkowych korektorów nawilżających. Bardzo ładnie wygląda pod okiem, nawet na dojrzałej skórze. Dobrze się trzyma i ma działanie nawilżające. To jest dla mnie najważniejsze, żeby nie wysychał, nie wysuszał tej skóry pod okiem, nie podkreślał zmarszczek, żeby rozjaśniał i tak nawilżał. Zupełnie czego innego teraz oczekuję od korektora niż od, wiecie, niż 10 lat temu. Teraz są te challenge 2016 i też do tego dołączyłam na Insta. Fajnie powspominać, zupełnie inne kosmetyki były kiedyś modne, inne wykończenia. Także no teraz zdecydowanie stawiamy na pielęgnację nawet w makijażu.
I wiecie, i marki typu, nie wiem, Haus Labs czy Rare Beauty właśnie wprowadzają takie rozwiązania, ale cieszę się, że też marki właśnie drogeryjne też wprowadzają takie rozwiązania, też mają fajne składniki. Tutaj mamy ten Aquaxyl i on właśnie odpowiada za nawilżenie, za utrzymanie. I naprawdę ta skóra pod okiem wygląda świeżo, no już nie mówiąc o tym, że miałam ten krem nałożony pod spodem. Skóra wygląda świeżo, wiecie, nie jest taka przesuszona, nie są podkreślone zmarszczki, naprawdę wygląda to dobrze. Jestem dosłownie zauroczona marką Lovro. Wypuścili bronzer i róż, które się świetnie blendują, mają bardzo ładne kolory, też bardzo przystępne cenowo. Tak wyglądają te kosmetyki, robiłam ich osobny test na moim kanale i bardzo często ich teraz używam. Także pokażę Wam najpierw bronzer i lubię sobie nałożyć po prostu tutaj wyżej. Jak zwykle odcinamy trochę żuchwę i trochę obniżamy czoło. To jest to, co robię. I lubię sobie też tutaj na czubek nosa, wiecie, po prostu trochę skrócić. Biorę sobie drugą stronę gąbki i blenduję. Bardzo mi się podoba odcień tego bronzera i to, że naprawdę dobrze się blenduje. Jeżeli chodzi o kolor, bardzo mi przypomina kolor Chanel, który mam, ten kremowy. Bardzo jest zbliżony do Chanela i blendowanie nie sprawia żadnego problemu. Tutaj w ten sposób blenduję, czyli jeżdżę po żuchwie w tył i w przód. W ten sposób, aż rozetrę produkt, nie w dół, tylko właśnie tak jakby odcinam. No i tutaj <laughs> skracam nos. Tutaj jeżeli chodzi o konturowanie nosa, to jest bardzo takie, wiecie, indywidualne, bo każdy ten nos jest inny. I ja lubię sobie akurat na czubek trochę nałożyć, wtedy tak trochę mi się skraca, ale to jest, wiecie, to jest bardzo, bardzo indywidualne. Także tutaj ten bronzer naprawdę mi się dobrze sprawdził i tak się wtapia w każdy podkład. Także tak jak mówię, nakładam wyżej niż kiedyś. No jest to bardzo, bardzo kremowe, to co nakładam, bardzo. Taki, wiecie, makijaż bez wysiłku, a dający naprawdę fajne efekty, przynajmniej mi się podoba. Także to jeżeli chodzi o bronzer, moim zdaniem genialnie się blenduje. Koniecznie zwróćcie uwagę na markę Lovro. Już nie będę wspominała o zestawie do ust, bo też jest genialny. Nie chcę robić całego filmu o Lovro, ale spójrzcie na to. No i róż standardowo i on ma bardzo ładny kolor. Zobaczcie, to jest taki kolor bardzo neutralny i bardzo uniwersalny. Jeżeli można wymyślić kolor uniwersalny, to ten naprawdę jest taki dość uniwersalny. I nałożę go pędzelkiem.
I te kosmetyki mają też takie wykończenie bardziej świetliste, jak widzicie. O, trochę tutaj muszę rozetrzeć, tylko jak coś nie dopatrzę w kamerze, wiecie, inaczej w kamerze się, do kamery się malować, a inaczej samemu, gdzieś tam do lusterka. No pięknie, świeżo wygląda. Jestem naprawdę bardzo zadowolona z tych kosmetyków. I jeżeli chcecie zobaczyć osobny test, no to jest na dole. Linkuję Wam wszystko, co dzisiaj pokazuję właśnie pod spodem. Teraz pokażę Wam coś absolutnie pięknego. Zobaczcie na to wykończenie. Zobaczcie tylko, jak się to błyszczy i co to może być takie piękne i odbijające światło. Jest to współpraca Bell z Weroniką Jaguś i stworzyli takie sztyfty, takie sticky wielofunkcyjne. Można stosować na policzki, można stosować na oczy, wokół ust i tak dalej, i tak dalej. Glow sticky. I one mają bardzo ładne wykończenie. Jak widzicie, tutaj jest nawet takim fioletowym, jak chcemy uzyskać efekt bardziej galaktyczny. Ale ja bardzo lubię i doceniam białe rozświetlacze. Ja wiem, że nie każdy lubi. Ja bardzo lubię, bo możemy je nakładać na przykład w wewnętrznym kąciku, rozświetlając tutaj spojrzenie. Możemy je nakładać nad ustami, powiększając tutaj łuk na łuku Kupidyna, wiecie, powiększając usta, na środku nosa. Możemy nakładać właśnie w formie rozświetlacza po prostu. Także to jest ten kolor biały. Czekajcie, jaki to jest numer, bo nie mogę dojść do tego. Who's This Diva i to jest 01. I tak jak ja nie lubię mokrych takich produktów rozświetlających na policzkach, bo zwykle są tłuste i źle wyglądają, to ten wygląda wyjątkowo dobrze i się dobrze trzyma. I tak jak mówię, można sobie nim zrobić, można nim dotrzeć właśnie i tutaj pod brew, i w kącik oka i wygląda bardzo dobrze. Tutaj sobie go trochę rozetrę pędzelkiem. Teraz to twarz wygląda tłusto, bo jestem nieupudrowana, ale zaraz się upudruję. Także uważam, że naprawdę fajne sztyfty. Oczywiście cała kolekcja jest bardzo ładna i taka właśnie rozświetlona i wiecie, i taka dosyć unikatowa, ale te sztyfty najbardziej do mnie przemówiły, więc jak jeszcze możecie upolować właśnie Glow and Go, tak dokładnie wygląda, znajdziecie je w szafach Bell Hypoallergenic. Teraz puder i bardzo, ale to bardzo lubię ten puder prasowany od Hean. Hean ma w ogóle świetne pudry. Wiecie, że kiedyś miałam z nimi kolekcję i również mieliśmy puder, akurat był to puder sypki i pod oczy, ale ten jest moim ulubionym prasowanym. Uważam, że naprawdę ładnie wygląda i bardzo dobrze utrwala makijaż. To jest ważne właśnie teraz w taką pogodę, jak <laughs> mamy. I ten puder to jest kolor 01 Light, mamy tu 10 gramów, jest to półtransparentny puder, doskonale utrwala makijaż, gwarantuje matowy efekt i mamy tutaj proszek bambusowy, skrobię owsianą i skrobię kukurydzianą, nie obciąża skóry. Idealny do poprawek w ciągu dnia i z tym się zgadzam. I tutaj możemy nakładać pędzlem czy puszkiem.
Ja go lubię sobie właśnie, lubię sobie całą twarz utrwalić, bo on, słuchajcie, ma też bardzo delikatny, delikatny waniliowy kolor. Trochę mi się kojarzy z takimi pudrami z Maka, które kiedyś używałam. Bardzo lubię ten puder właśnie na co dzień. Jest w dobrej cenie i daje ładny, matowy efekt. Także naprawdę jestem z niego zadowolona. Teraz usta i tak myślałam, co Wam tutaj poradzić, co Wam tutaj polecić i nie mogłam nie wspomnieć o tym produkcie. To jest moje trzecie opakowanie, ja go używam codziennie, jadąc autem. Działa na popękane kąciki, jak jesteście gdzieś po infekcji i dodatkowo jest rozświetlający, bo to jest ta opcja Citrus Sunshine Glimmer z drobinką, bo jest też opcja bez drobinki. 12 ml. Ja wiem, że on jest drogi, to jest marka Sephory, ale naprawdę wygląda na ustach dobrze i naprawdę nie mam nic lepszego do ust w tym momencie. I wiecie, można go nakładać na coś, na konturówki. Ja Wam go dzisiaj pokażę bez niczego, jak wygląda. Ja najczęściej mam go właśnie na ustach. Och, jasne, wypadło tutaj, miałam pod spodem trochę podkładu. Lubię go rozprowadzić właśnie na kąciki, żeby nawilżał, żeby usta nie pękały na mrozie. To jest coś, co Was zachwyci. Naprawdę nie miałam lepszego balsamu. On tak moje usta uleczył, suche. Ja naprawdę miałam problem ze skórkami, z suchymi ustami, z pękającymi. Genialny produkt, genialny. Najlepszy balsam. Jeśli chodzi o rozświetlenie, chcę Wam polecić jeszcze jeden, a w zasadzie dwa bardzo ładne rozświetlacze. Polska marka Polka Cosmetics. Kolor Prosecco i kolor Sweet Pink. Bardzo ładne rozświetlacze, które są naprawdę zachwycające. Robiłam Wam test, były też bardzo matowe cienie, były bardzo matowe pomadki, co akurat mi nie do końca pasowało. I tutaj pokażę Wam kolor Sweet Pink. I on wygląda tak, on jest taką brzoskwinką połyskującą. I kolor Prosecco, który jest bardzo uniwersalny. I tu macie Prosecco, on jest złotawy. Piękne są. Dzisiaj użyję sobie Sweet Pink. Proszę bardzo, taki piękny. I na tej bazie właśnie takiej bardziej tłustej on świetnie się trzyma. Ja lubię taki glow. Ja wiem, że to jest 2016, czy tam 13, czy któryś. Ja lubię glow, ja lubię rozświetlenie, kocham po prostu to wykończenie. Bardzo mi się podoba. Lubię taki mocny błysk. Super. I pokażę Wam jeszcze coś fajnego do oczu. Zobaczcie tylko na te trzy kolory. To są duochromy do oczu i są to kredki.
Pokażę Wam jeszcze z bliska. One pięknie się mienią, zmieniają kolor pod kątem, wiecie, jak zmieniają położenie, że tak powiem. Mamy tutaj taki piękny miedziany kolor, taką cudowną, można by powiedzieć też brzoskwinię błyszczącą i lila. I uwaga, co to za kredki? Jest to Avon, są to kredki z Avonu i to się nazywa Glimmer Stick Duochrome Eyeliner i one są wysuwane. Wyglądają przepięknie na oku i robią naprawdę ładny efekt. Cudne są te kolory. I dzisiaj nałożę sobie ten oto miedziany kolor. Można też rozcierać na całą powiekę. Podoba mi się ten kolor, bo to jest brzoskwinia, róż, trochę złota, trochę miedzi. Piękny jest. Zobaczcie, jak ładnie wygląda na oku. Naprawdę pięknie się mieni. I tak wygląda ta kredka, a na dół sobie na linię wodną nałożę tą jaśniejszą. Już Wam zaraz podam kolory. O Jezu, ta jest ładna, bo ta ma w sobie róż i właśnie też taką, ale ładne ma tony. Teraz Wam pokażę z bliska. Ja sobie tak staram się nie nakładać za dużo. Pięknie. Bardzo mi się podoba, jak to wygląda. Widać ten kolor? Ja go widzę. Tak odbija jakby światło. Piękny jest. I ten kolor właśnie wpadający w biały to jest Pink Quartz, czyli różowy kwarc. Ten to jest Adore Me. A ten liliowy to jest po prostu lila chyba, z tego co pamiętam. Lilac. Lilac Veil. Piękne są, piękne są. Uwielbiam te kredki. I teraz, tak jak wspominałam, trochę naszego mydełka w tym jaśniejszym kolorze. Tu akurat kolor nie ma znaczenia, bo i tak będę coś na to kłaść. Ale jeżeli nałożycie to na rzęsy, na końcówki rzęs, ja nie mówię, żeby wkładać to do oka, bo to jest oczywiście mydełko do brwi. A nałożycie to na rzęsy, to fantastycznie rzęsy Wam pogrubia. To jest taki trik. O, wiecie co? Resztę nałożę sobie na brwi, bo już teraz w tym momencie mogę, jak już to mi wyschło, co mam pod spodem, utrwalić sobie te brwi, te włoski, przykleić je i teraz już się nigdzie nie ruszą w ogóle. Chociaż dodatek mydła sprawia, że będzie się zdecydowanie łatwiej zmywała ta pomada, kredka, nie wiem jak to nazwać, ten produkt spod spodu. To są brwi nie do ruszenia, przyrzekam Wam. I mydełko też przepięknie zastyga. I teraz, jak już mamy podsuszone te rzęsy z mydełkiem, biorę sobie dowolny tusz i tutaj nawet jeżeli jakiś jest tusz, który Wam się nie sprawdza, który nie pogrubia wystarczająco, to mydełko sprawi, że rzęsy będą i tak pogrubione, nabudowane. Kocham ten efekt.
Ale ładny efekt. Takiego otwartego oczka. Przez tą kredkę i przez te rzęsy. I tak to wygląda. Ok, usta są już wypielęgnowane. Troszkę zetrę tutaj produkt, on cały czas się tu trzyma, ale chcę odrobinę koloru jeszcze nałożyć. I ostatnio bardzo dobrze mi się, wiecie co sprawdziło? Te pomadki. Robiłam ich osobny test. Dzisiaj nałożę kolor pierwszy, ten Dusty, nie, to jest drugi. Dusty nałożę, nie Pinky. No czekajcie, chciałam Pinky, a wzięłam drugi. Najjaśniejszy wezmę o ten. Jest osobny test wszystkich kolorów, zobaczcie sobie, bo moim zdaniem kolor się nie zgadza z opakowaniem. To już słyszeliście moją teorię. I nakładam na wypielęgnowane usta tą pomadkę winylową i to są takie bardziej dzienne kolory, te jaśniejsze. I zupełnie jest inny komfort, jak nakładam na właśnie nawilżone usta. Zupełnie inny komfort. Także niech sobie to przeschnie. No i co, kochani, to jest cały makijaż. Jestem ciekawa, jak Wam się podoba. Są to kosmetyki, które naprawdę mnie ostatnio zachwyciły, które zrobiły na mnie wrażenie, których często używam i uważam, że zasługują na uwagę. Nie było tutaj takiego, wiecie, testu, tylko drogeryjne, tylko takie, tylko śmakie, tylko tu były różne marki tańsze, droższe. Proszę makijaż z bliska. Mam nadzieję, że miło ze mną spędziliście czas. Pamiętajcie o kciukach do góry, jeżeli się podobało i jeżeli dotrwaliście do tego momentu. Listę kosmetyków macie na dole. No i widzimy się w kolejnym filmie na tym kanale. Dajcie znać, co chcecie zobaczyć i proszę Was o rekomendacje, jakie chcecie zobaczyć mierzymy, jaką chcecie zobaczyć butowniczkę, z jakich sklepów Was interesuje butowniczka i odcinki o torebkach i o dodatkach. To również będzie dla mnie dosyć ważna wskazówka, żebym wiedziała, gdzie zamawiać, co chcecie zobaczyć, jakie przeglądy. Już ustaliliśmy na live'ie właśnie wczorajszym, że chcecie widzieć nowe kolekcje, a nie wyprzedażowe tylko, ponieważ wyprzedaże to wiadomo, różnie możemy upolować, czasami są te rzeczy, ja Wam wrzucę film, już nie będzie, nie chcę takiej sytuacji, dlatego piszcie mi na dole. No i co, widzimy się w kolejnym, buziaki. Pa, pa!